Słuchaj, dużo wiary dzisiaj na pewno nie poszło na siłownię, bo jest tak spieprzona pogoda, że na bank nie ruszyło, żeby cokolwiek zrobić. Jest zaraz u nas 20:30, my jesteśmy w Stokerze i napieprzamy. Co cię zmotywowało, żeby przyjść?
Co mnie zmotywowało? Jeden dzień przerwy. To już była taka motywacja sama w sobie, że nosiło mnie.
Mi nawet ten jeden dzień nie wystarczy, bo wczoraj u Feniksa jechałem, a zmotywowało mnie to, że Emil miał jeden dzień przerwy, więc jedziemy.
O. To trzeba tak się wzajemnie napędzać.
Tak jest, nakręcać się trzeba.